Witam serdecznie z tej strony ZaiberX, a to jest kolejna odsłona retro kolekcji. Na vlogu dzisiaj zaprezentuję dwie rzeczy. Mianowicie jedną grę na PlayStation dwa, z której jestem mega dumny, że udało mi się zakupić i to w tej formie. A druga to będzie ta konsola, o której wspominałem, dokładnie Big N. Ale do tego przejdziemy za chwilę. Zacznijmy od początku. Czyli gra na PlayStation dwa Devil May Cry jeden i to nie wersja Platinum. Baja. Baja Bongo. Wersja angielska. Yy, tak. W środku książeczka. Płyta. Żadnych zadrapań, jeżeli chodzi o opakowanie, wyszczerbień na mm, tej plastikowej obwolucie. Instrukcja w bardzo dobrym stanie, więc bardzo mnie to cieszy. Teraz przejdziemy do płyt. No tutaj delikatne ryski, ale na szczęście są dosyć delikatne. No i ślady palców. To, co mnie ciekawi, czy ludzie naprawdę nie potrafią wyciągać płyt? Już wielokrotnie miałem do czynienia z tym. Że to jest proste jak rąbanie. Wystarczy tylko wcisnąć, płyta się sama tak naprawdę wysuwa. Łapiemy za boczną ściankę, nie paluchem po środku i mamy płytę wysuniętą. Nie wiem, niektórych to chyba przerasta. Perełka. Jeżeli chodzi o Devil May Cry, to jest fenomenalna historia, bo tak naprawdę Devil May Cry miał nie być Devil May Cry'em. Miał być to Resident Evil czwóreczka. Dokładnie tak. Teraz będzie remake zresztą, tak by the way, yy, czwórki, którego z jednej strony nie mogę się doczekać, z drugiej strony jestem trochę podirytowany po wrzuceniu choćby polskich napisów. Czy byłoby tak wielką rzeczą? No, mniejsza z tym. Jak zwykle traktują nas jak traktują. Tak czy inaczej, był to fenomenalny slasher, yy, który pierwszy kontakt to był ogólnie, yy, jak ten program się nazywał? Hyper. Chyba to był Hyper. Jezu, jak to było dawno temu. Yy, tam zauważyłem, że pokazali trailer Devil May Cry dwa, bo to był jakiś taki moment, kiedy funkcjonował ten program, jak wchodziła druga generacja Sony. Tam w międzyczasie jakiś e, GameCube bodajże był, jak się nie mylę. Mm, już Xbox pierwszy powinien być. No, miesza z tym. Tak czy inaczej, gra raczej prezentowała się na tamte czasy fenomenalnie, z tego względu, że z jednej strony była świetna oprawa, z drugiej strony bardzo dynamiczny e, action movement. Czyli ruchy były na tyle dynamiczne, ataki tworzące combo, że w bardzo szybkim czasie ta gra stała się tak naprawdę ikoniczna i Dante jest rozpoznawany na całym świecie. Co mnie bardzo cieszy, bo uwielbiam Dantego. Fenomenalna postać. Co ciekawe, akcja działa się przed wydarzeniami z trójki.
Czyli tak naprawdę mieliśmy trochę chaosu, bo wiele wątków, e, jak on miał? Dark Angelo? Angelo coś tam. Czyli Vergil się pojawił. W tej części nie wiedzieliśmy tak naprawdę, kim on dokładnie jest. Dlaczego ma drugą część amuletu. Później to się trochę tam wyjaśniało oczywiście, wyjaśniło w dalszej części. E, skąd słynny Rebellion, czyli miecz Dantego, Ivory i Ebra bodajże? Bronie? Palne? Chyba tak. Coś mi się tak kojarzy. Nie pamiętam, jakie były polskie tłumaczenia. Polskie tłumaczenie można było zaobserwować w anime Devil May Cry, które również wyszło już wiele, wiele, wiele lat temu, bo to było bodajże jak byłem w liceum? Chyba tak. No to jeszcze przed studiami na pewno. Więc kupę lat temu. Tak czy inaczej, no uwielbiam całą serię, aczkolwiek dla mnie zawsze będzie ta jedynka gdzieś tam w sercu. Aczkolwiek uważana za najlepszą odsłonę jest trzecia odsłona właśnie, w szczególności ta specjal edycja, gdzie można było i Virgilem zagrać. W obecnej chwili mamy pięć odsłon, jak dobrze pamiętam. Klasyczny trzy, później czwórka była z Nero, no i piątka to jest z tym V, czy jak on tam miał. Tak czy inaczej, bardzo się cieszę, że to jest klasyczna odsłona, nie Platinum. Ale dobra, przejdźmy do kolejnej rzeczy, bo jak się rozkręcę, to pewnie nie skończę nigdy. Mianowicie konsola Big N, a mianowicie N D S I. Dokładnie, Nintendo D S i wersja różniąca się od wcześniejszej wersji, że posiadała mocniejsze bebechy, aczkolwiek była usunięta już opcja mm, odpalenia na niej gier z Game Boy Advance i Game Boya klasycznego. Już nie ma tego portu, ma tylko klasyczny port na karty. Dodatkową rzeczą była zmiana mm, Power Button. To nie była standardowe, jakby to powiedzieć, wajcha. Nie wajcha. Yy, przesuwny przycisk, to zwykły, klasyczny. Wersja jest fenomenalna. Ekran jest w bardzo dobrym stanie. Dodatkowo zawiera y, oryginalny rysik, co zauważyłem na aukcjach, coraz rzadziej się zdarza. Nie wiem dlaczego. Co można zrobić z rysikiem, aczkolwiek widocznie coś można. Yy, jedyna wada, delikatne ślady palców przetłuszczone, aczkolwiek to się szybko usunie. Odrobina alkoholu i po sprawie. Dobra, yy, ekran jest fenomenalnie czysty, nie ma żadnych pikseli wypalonych, co się często też zdarza, bo z tego co zauważyłem, często są te czarne kropki takie, czyli pojedyncze wypalone piksele. Konsola się bez problemu oczywiście uruchamia. Mm.
Póki co była testowana, działa bardzo dobrze, bateria dobrze trzyma. Jeżeli chodzi o ekran, nie ma też prześwietleń, więc też kolejny duży plus. Dodatkowo była oryginalna ładowarka, która jest tutaj, więc bardzo fajny komplet, bardzo tanio kupiony. Z tego co pamiętam, dałem za nią sto osiemdziesiąt złotych, więc wydaje mi się, że fenomenalna cena, jeżeli chodzi o N D S I. Uff, bardzo się cieszę. E, niedługo mi przyjadą Pokémony, więc też się nie mogę doczekać, żeby ograć. Jestem mega fanem z serii Pokémon, w szczególności pierwszej generacji i drugiej, więc nie pamiętam, jak się nazywało. Heart Gold było na pewno i Silver, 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 coś tam. E, mi właśnie przyjdzie ta wersja Silver do przetestowania. E, jeżeli chodzi o rozwiązanie grania w wcześniejsze gry, jest na to możliwość. Kartę na przykład mam R cztery bądź soft moda, tak? E, czyli jest możliwość przerobienia łatwego konsoli, który umożliwi uruchomienie homebrew i co za tym idzie emulatorów różnego rodzaju. Aczkolwiek walić to. My jesteśmy retro kolekcjonerami, nie bawimy się w takie rzeczy. To jasne. E, tak czy inaczej, e, tak. Tak czy inaczej jestem mega zadowolony. Bardzo dwie fajne rzeczy wjechały na salony, więc duży plus. Jeszcze czekam oczywiście na gry. Prawdopodobnie w przyszłym tygodniu powinny się pojawić, aczkolwiek będę emitował to w przyszłym tygodniu, więc w tym tygodniu. Kuźwa, back to the future. Tak czy inaczej pozdrawiam, zachęcam do oglądania kolejnych materiałów do wspierania kanału. Oczywiście standardowo lajkowania, łapka w górę, subskrybowania oraz informuję o możliwości wsparcia kanału, żeby się jak najbardziej rozwijał, czyli link w opisie do napiwków i donate'ów. Pozdrawiam, trzymajcie się. Elo!